Cześć, siemanko, z tej strony Brian. Trzeci odcinek Strasznych Rzeczy. Jest trzecia w nocy. I, ma, i teraz mam, mamy latarkę.
I tak samo oczywiście ze mną.
Tak, bo nie wiem. Kiedyś uciekniemy z tej. Więc dzisiaj, pamiętacie drona, zgubiliśmy go. Teraz nas gonią teletubisie.
Tak.
Tak. Wchodzimy później do szopy, teraz mamy latarkę. Jak wtedy? O, tutaj mi nie?
Patrz, już były teletubisie.
Pa, tak.
Ale tu sobie tunel wykopali.
One robią pułapki. Tędy weszły do domu.
Tak.
I teraz budują...
I one wychodzą kiblami.
To jest elektryczne. One robią pułapki na nas. Tu będzie kiedyś pole minowe, mówiły nam. Mówiły nam Tinky Winky, la la, po.
O!
O! Teletubisie bawią się kutasami. E, YouTube, please not ban me. Thank you.
<laughs> YouTube, please don't ban me. Ej, widzisz to?
My nie zapali... Teletubisie zapaliło światło w domu.
Ej, no.
Obserwują nas! Bez latarki musimy uciekać. Kurna, tu jest biało. Co to jest takie białe?
Piasek.
Naprawdę?
Tak.
Musimy tak uciekać.
Jenna Hacker nas goni. O, ty to widzisz?
Że no. Co?
Wy poświeć na ten traktor. Widzisz?
No, co widzę? Co mam widzieć?
Nieważne.
Co mam widzieć? Swoją starą? O! Tutaj się siada swoim kutafonem. Patrzcie.
YouTube, please don't ban me.
A to jest kutafon, tak można mówić. Pewnie nie zrozumią. Tak myślę. No. Uj! Jeszcze wchodzimy do piwnicy, ale bez latarki. Ej, napiszcie w komentarzach, jak je włączę, bo czasami mi się nie chce.
Ale co, włączyć komentarze?
No, ma, mamy, czy mamy... Chwila. Mam, czy mamy uciekać na bloki? Czy mamy tu zostać? Czy, nie wiem, czy uciec do jakiegoś parku? Ale wiecie, jak tam ucieknę, to bez Damiana. Bo mam taki mały skuterek. I Damian... Albo ucieknę ja, albo Damian. I jeden nas zginie. Damian, ale musimy się postarać, że przy, przeżyjemy obydwóch. Pamiętaj.
Jezus.
Kurna. Czemu kot...
Kot kicha.
A psik.
I wącha mi kutafon.
Super. Wziąłem się solo. <laughs> <laughs> Polo solo.
Polo.
Dobra.
Tu samochód, tu Teletubisie dzisiaj mają tutaj zebranie.
Napiszcie, gdzie mamy.
I my, tak, i my, oni nas uwięzili w pokoju, ale my na szczęście uciekliśmy.
W piwnicy. I tam mają plany. Wyskoczyliśmy przez okno.
Tak, wyskoczyliśmy przez okno.
To się samo nie zapala.
No nie. To jest tylko jak się czujnik włączy.
A, a
A my tam nie byliśmy.
Teletubisie mówią papa. I czemu teraz się zga... Kurwa. Ale to się dopiero włącza, jak tam ustaniemy.
No.
Kamera. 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 Kurde.
Kamera.
Nie. To jest kamera, Artur mówił. To jest nasz przewodnik, który nas uratował. Poświęcił się. Bo ten dron chciał nas zabić i... Dron przyjechał Artura.
I co? Ej, słyszałeś to?
To pies, chyba.
Nie, a to z piwnicy było.
Chyba nachodzą swoimi tunelami znowu.
Tak. Ej, nie, bo jak oni tędy wyjdą, to co my wtedy mamy zrobić?
Nie wyjdą. Nie wyjdą, bo one boją się, boją się tego światła.
Bo oni tu mają podkop.
To zawsze w, zawsze w nocy robią swoje tajne spotkanie. Ale to, to mieszkają w naszej piwnicy.
Jezus, co to jest?
Albo latarka. Ona na baterię, bo ona miga. Słyszę dziecko. Ja słyszę dziecko, bo to dziecko musimy uratować. No, idziemy, idziemy. Dobra, to się mogło teraz zapalić.
To idziemy do piwnicy?
One jeszcze mają spotkanie, one kończy się o czwartej w nocy, a jest trzecia, trzecia trzydzieści.
Nie. Za pół godziny musimy tam wejść.
Radio, możemy sobie posłuchać muzyki przez ten czas. Ale, pla, ale nie możemy, bo nagrywamy. Niestety.
Będą prawa autorskie.
Tak.
I zobacz, co się świeci.
Ojo.
Też się świeci coś.
Ech. Damian.
Tak.
Bo chyba o czym ci mówiłem. Jak były Teletubisie i ty jeszcze byłeś w pokoju, bo ja już wyszłem wcześniej. To dałem jakąś tabletkę. I chyba nie czuję się zbyt dobrze po niej. Wiesz? Damian. Ja chyba ten, straciłem wzrok. Bo latarka, latarka działa w twoich oczach.
Tak.
O Jezu. To jeszcze źle czuję.
O, widzę.
Dałem ci okulary, które widzisz w ciemności.
Dzięks. Ciekawe, co ta tabletka chce mi zrobić. Chociaż teraz...
Czy się dobrze czujesz, Brian?
Na razie tak.
Może chodźmy lepiej do domu.
Teletubbies.
Dobrze, Brian.
Dobrze, musimy się włamać do kuchni, ale pewnie tam jest, tam jest pewnie Lala albo Po. Pewnie Po, bo jest mały, ale gruby. Pewnie przy lodówce kampi. <laughs> Żeby ubronić kurczaka z K F C. Podejrzane.
Dokładnie.
Ej, bo mój wzrok, bo to okulary nie działają.
Jak to? Przecież sprawdzałem je.
Patrz na nie, one nie działają.
O nie.
O, nie działają.
Rzeczywiście.
Nic nie widzę.
Nie wiem co.
Wymień baterię w tym. O. Dobra. Ja nie wiem, co się dzieje. Tam nic nie ma, tam, tam już wchodziliśmy. Tylko niestety wszystko zamknęli. Uuu, Teletubbiesy są mądre, bo tam są inni ludzie, którzy może jeszcze żyją.
Zamykają ich i może jeszcze żyją.
A tam jest...
To, tam jest Lala.
Tam jest garnek i oni ich... Niby Teletubbies siedzą ludzi. Damian.
O.
Co nam jeszcze zostało do sprawdzenia?
Piwnica.
Chyba nie. Chyba sobie usiądziemy obok tej koparki, czekamy do czwartej.
Prawda.
Ej, co w Minecrafcie? Ej, jest czwarta, jest czwarta pięć, bo usnęliśmy, bo, bo jesteśmy zmęczeni. Oni, oni dają, oni nam spać, ja wyłączam latarkę i się budzimy już w piwnicy. Są, ale w tamtym pokoju nie słyszą nas. Musimy uważać. Pomalutku uciekamy do naszego pokoju. Tu zostawiamy naszą broń. Uciekamy. Tu nas więzili. Chwila. Ej, jakaś karteczka tam jest.
Gdzie?
Ej. Czemu tam jest strzelba z pociskami?
O nie.
Damian. Damian. Ej, jakiś głos. Teletubisie bawią się z nami. Teletubisie bawią się z nami. Włączę wam zaraz telewizor i macie pokonać wszystkie piosenki. Na końcu będzie boss. Jak nie pokonacie bossa, zostaniecie tutaj na zawsze, bez jedzenia i picia. Walcie się, kutafony.
Musimy pokazać.
Musimy wykonać te wszystkie piosenki. Zaraz się włączy telewizor. O, tam, tam jest, tam jest licznik, godzina. To nie, my się prześpimy godzinę i się zaraz widzimy. Dziecko nam tutaj przysłali. I nie ma internetu. Miałem jakieś zadanie mieć. Tylko jakieś dziecko nam tutaj przysłali, które nam słucha. E, jak masz na imię?
A co wy chcecie?
Jak masz na imię?
Google.
Gugu? Oto Gugu, przytulisz? To jest to zadanie?
Mm.
Ślicznie, kochanie. Brawo, kochanie, jak pięknie, tak.
Teletubby się nam powiedziała, że, że musimy się jej słuchać. No, jak, jak ona się zgodzi, możemy to zrobić. E, możemy przełączyć muzykę?
Ja.
Fajnie.
Gugu.
Nie możecie zmieniać muzyki, sama się zaraz zmieni. A ja, bo to się samo klika. E, chyba musimy oglądać na numer. To my się ustawiamy i zaraz wam pokażę. Czemu ty go bijesz poduszką? <laughs> Damian, on cię bije poduszką. Może będzie, może będziemy mówić na nią Jawita.
Może.
Chyba się zgadza. Chyba się zgadza. Możemy mówić Jawitka? Chyba. Jawitka, przytul! Przytul! To chodź. O Jeziu, dziękuję. Dziękuję za przytulaska. To, to cięcie i poczekamy. To będzie... Pójdę za zasłonę. Z tego będzie kolejna część. To czekajcie i się dobrze bawcie.